Dzień dobry panie i panowie. Ja musiałem ściągnąć kask, żeby cokolwiek było widać. Wyszło na to, że kolejna część nam się pojawiła. Zespół obecny. Nie wiem, co tu będzie widać, bo jesteśmy w środku. O, teraz już porozpalali. Tak czy inaczej, zespół żyje, ciągle jeszcze chciałbym powiedzieć. <laughs> Kurde, schowali się. Dobra, panie i panowie, rozpoczynamy drugi odcinek z niesamowitej sztolni, ze sztolni głównej, kopalni Wolność. O, teraz to w ogóle już wygląda profesjonalnie. Tak jakbym w telewizji był, patrzcie ile światła jest. Zaraz bateria i tak padnie, ale nie zmienia to <laughs> faktu. Jeszcze będę pozował. I co, i tu się powinniśmy bać już? To czyli to leży już troszkę?
Znaczy to troszkę leży, tylko to się ciągle odpaja, bo właśnie taki złotawy nalot jest.
Mhm. A gdzieniegdzie srebrnawy jest taki.
Ale takie śliskie.
No, taki gnój trochę jest. Że tak powiem brzydko. O! To jest tak zwany odcinek biegowy. Czyli najlepszym rozwiązaniem byłoby tu po prostu przebiec.
Bo chcę może iść tędy i się później tam przeczołgać, a ja idę prosto.
A my którędy szliśmy?
Już szliśmy prosto, tędy też da się przejść, tylko tam jest czołganie na końcu.
Dużo?
Ale nie no, kilka metrów.
Gdzieś czołgasz się?
No to idę, no kurde.
Także prosto.
<laughs> A ja idę zobaczyć, co to za czołganie. Ciekawostka. Jak dojdę. A idzie następny odważny. Z reflektorem. Czyli idzie Arturo. O kurde. Ojej. Faktycznie tu jest czołganie. Tu się trzeba będzie położyć. O cholera. Najgorsze, żeby woderów nie rozwalić. Dobra. No to idziemy. Wąziutko bardzo. Ja się tutaj najbardziej boję o wodery. Spróbuję troszkę porządku zrobić. Kurde, podsypane tu jest.
On ci łączy z tym takim obetonowanym tam sypie, sypie po tyłem.
Wiesz co? Będzie tu bardzo ciężko przejść. To są kamienie. Zatem jest tak wąsko, że głowę trzeba kłaść bokiem.
Opa! Próbuję tak iść normalnie. No tu woderów jest po prostu trochę szkoda.
Wiesz, no to jest kawałek i tam
Jak zabawa to zabawa. Żeby sobie zrobić troszeczkę więcej miejsca. Jest gotowe naprawdę. No, zaraz będę próbował. Opa. Opa. Jeszcze kawałeczek. Opa. Się zahaczyłem. Czym się zahaczyłem? Dobra. Opa. Opa. Dobra. Jeszcze tylko nogi. Dobra. Wylazłem. No. No zobaczcie. Ale przynajmniej coś się dzieje. Chłopaki tam już idą. Plecak, plecak. Znaczy torbę w sensie.
Dobry.
Dzień dobry. Została Jolka?
No oczywiście. Szkoda naprawdę tych spodni.
No, tylko spodni.
Patrz, gdzie my jesteśmy, ale nie wiem.
Jak gdzie? Koło tego dużego pomieszczenia.
Aha. No, to będzie mieliśmy wchodzić.
No.
A chłopaki nie wiem, czy już doszli. O.
Jeszcze nie dojszli. Może. Fajny, fajny obiekcik.
Jest fajnie, no.
No, bardzo fajny.
Ja ostatnio wszystkich tych właśnie tutaj tych boków nie pozwiedzałem, tego co byliśmy tam, co siedzieliśmy przy tym budynku, to nie byłem.
No. Czy myśmy sobie skrócili drogę o ładny kawałek.
No tak, bo to jest tak, jak na mapce to mam.
No to co, lecimy. Tutaj obudowy sporo.
Tam przy tym podsypaniu sobie zrobimy tutaj przerwę, bo tam też jest schodzić, chyba jeszcze jeden taki który nie mieliśmy.
No dobra, czekaj, ale tu jest jeszcze jeden ten korytarz. W lewo. Ja już zacząłem...
Teraz w prawo, tak?
W lewo. W lewo. No ja zacząłem nim iść, ale nie wiedziałem, czy tam wchodzić w końcu. To jest skrzyżowanie. Tutaj.
Tu w lewo?
No. A tu w prawo, no.
Aha, to jest w ogóle, ja taśmę zakładałem dzisiaj jeszcze. Nie było tej taśmy.
Dzisiaj?
Tak, dzisiaj, bo to ostatnio chłopaki przynieśli tutaj po mojej interwencji drewniana, ja przyniosłem taśmę, mówiłem.
Drewienka. No. Marcin, idziemy tutaj?
Właśnie.
Już idę do was.
Co tu jest w lewo?
Ja tu kawałek wszedłem. Brei tej dużo jest, bardzo dużo.
Pójdź ten siarkowodór czy co?
Nie, wiesz co, tam jest po prostu breja od takie coś.
Tutaj w lewo jest dojście do głównego szybu.
No. Ale dojdziemy do niego, tak? A dojdziemy.
Myślę, że nie będzie problemu.
Myśmy tu już byli.
To woda taka niebieska jest.
Aha.
A co to za chemia jest?
Nie wiem.
Coś niebieskie. To barwnik do jeansów.
Tutaj te rozpórki też są fajne.
No.
One fajnie powiedzieć.
Trzy. Im dalej, tym bardziej powyginane.
No. Ale dobrze, bo one wskazują jakieś tam ruchy górotwórcze, jak to wszystko pracuje, nie? O, tutaj tak trochę
No tu ściana się schodzi.
szło. I to się kiedyś może sypnąć. Uwaga na lewą stronę, bo jeszcze to jest ta gruda. A czujecie siarkowodór?
No.
No.
O kurde, się coraz głębiej robi.
No, zaczyna gazować coraz bardziej.
Tam w pewnym momencie przy prawym ociosie, tam już przy końcu, jest głębiej.
Hmm? No. Ale wali.
No jest dużo.
Coraz mocniej.
No to tak kurwa ten szambo.
Kurde, coraz głębiej jest.
No i pamiętajcie, że jest coraz mniej tlenu tutaj, tylko więcej jest tego gówna w powietrzu.
Fuj. No.
A to jak czujesz się, jakbyś był w ściekach?
No.
To jest zdechło, że tak jebie?
Siarkowodór z drewna rozkładającego się pod wodą.
Kurde, ile jeszcze?
No jeszcze 40 cm, 30.
Co ty?
No tak się tak wydaje, one są wysokie, masz się prawie pod...
Ale tu nie przejdziemy pod tym już.
No wygląda na to, że możemy nie przejść.
No.
No schodzi to jednak ten chodnik coraz mniej.
Zwłaszcza, że tam dalej, mówię, jest ta dziura, która jest tak o pół metra głębsza.
Tam ci mogę poświecić, jak tam jeszcze się tam gdzieś kontynuuje to.
Ile jeszcze?
No jeszcze masz trzy dychy, tak?
Tylko gorzej będzie z tą belką.
Poczujesz, jak ci w pieluchę będzie mokro.
Nie, belki już nie przejdę.
Nie, nie, to chyba nie ma co świrować.
Nie ma opcji.
Nie, nie damy rady.
Po drugie za dużo jest tego gazu.
Bo mówię, że tam jest też głębiej w jednym miejscu, to nie wpadniemy od razu.
Mhm. Chcesz tam poświecić?
No jak chcesz, to chcesz tam nagrać?
Czy mam szukać? No, żeby zobaczyć tylko. No tam jest belka normalna.
No zapomniałem, że było...
No.
Śmiesznie wodery ściaśnia.
No.
Zapomniałem, że kombinezon nie jest wodoodporny i sobie łokcie oparł.
Takie...
Nie wiem, co masz w tym worze na plecach, ale masz go w wodzie.
Ale góra jest otwarta, nie? Worek jest wodoszczelny.
Niekoniecznie.
Znaczy powinien.
Nie, szwy ma na dole takie po prostu, nie jest klejone.
Powinien być. <laughs> O kurwa.
Dobra, dobra.
Mój jest klejony, to trochę więcej wytrzyma, ale... To mówię właśnie.
Jeszcze troszkę musisz go podciągnąć. Okej.
No.
Zobaczcie, sporo wody tu jest.
Tam dwie latarki zapasowe, jakieś baterie. Co tam jeszcze mogę mieć?
O kurde, ale tu się odspaja. Tu kawałek tego chodnika już został odebrany i on się będzie składał już.
No i ciuchy takie wziąłem. Bluzę jakaś.
Coraz mocniej. Tak patrzę. 4,30, 4,40.
O, tu jest tak kurwa średnio,
Nie, czyli nie za dużo. Ja się tu gdzieś
jest kręci strasznie.
zahaczyłem. Ale fajny korytarz. Tylko że on się już składa cały. No widzicie, mam nadzieję. Po prawej, po lewej stronie te ściany się... O kurde. Wlazłem na coś. Nie wiem na co. Trzeba pod tym przejść? Jak w kanalizacji. Piątka. I dochodzimy do głównej arterii bank. Jesteśmy na skrzyżowaniu.
Miłe wspomnienie. Tu jeszcze możesz kurwa.
No już, żeby tam wejść, zanurkować, ale myśmy tam byli.
Wejście do tego, do komory.
A to też jest ciekawa rzecz.
Rurki.
Bo to nie wiem, co jest.
Co?
To nie wiem, co to jest.
Tu pewnie jakieś rury wychodziły.
Bo ja tam nie byłem.
Jak nie było?
Kolega tam wskoczył, a ja myślałem, że on gdzie indziej poszedł, o czym innym mówił. I ja w zasadzie nie wiem, co tam jest.
Tu jest A tu jest, nie wiem czy ten, Tomek widziałeś, to jest taki kurde dzbaniak do bimbru, taka beka. Na zdjęciach to jest, tylko teraz jest strasznie jakaś ta woda taka niewyraźna.
Aha, no jest.
Ogólnie woda jest zawsze taka czyściutka. No jakaś taka beczka.
Rura.
Gdzieś pewnie ciśnieniowe.
O, widzisz, tu też są jakieś ciekawostki.
Tak, tu też zaglądałem właśnie.
Lepiej nie wsadzać głowy.
No. Jakieś dodatkowe elementy. Rur tu było trochę. No, a my w tym momencie jesteśmy w jednym z główniejszych... O, patrz.
O, to jest to, co ja ostatnio w wodzie znalazłem. Ktoś to przywiózł tutaj, bo to leżało jakieś 50 metrów dalej.
Ale to wygląda jakby ten, jakby od popiołu.
No, ale...
Taki popielnik niby. A tu jest ten magazyn, który pokazywałem wam nie wiem w którym odcinku, w jednym z odcinków. A my w tym momencie idziemy korytarzem, głównym korytarzem do... O, jakaś belka. Aha, tu jest ta belka. My idziemy głównym korytarzem do starej kopalni. Tyle, że my wychodzimy ze starej kopalni. Natomiast będziemy szli jeszcze na nową część. Tam może szału nie ma, przynajmniej tak chłopaki twierdzą, ale mimo wszystko pokażemy wam, jak to wygląda, chociaż pewien odcinek. Cały czas zaglądam, jak wygląda z promieniowaniem. Jest w okolicach w tej chwili 7 mikrosiewertów, także niewiele. Jest to na pewno stan podniesiony, ale to ciągle jeszcze nic nie oznacza, nie jest to nic wielkiego. Jak widzicie, wody nie jest dużo. Chciałem powiedzieć, że wody sporo, natomiast jak na to miejsce, jak widać na załączonym obrazku, czyli co, wygląda na to, że ty byś tu nie przeszedł już.
No sporo jest tyle.
Chyba żebyś skakał. Jakbyś skakał, to byłaby szansa, że łapałbyś powietrze co jakiś kawałek.
Popłyną. Albo płyną, i kład.
Płynąć w takiej wodzie?
Chyba bym się nie...
<laughs> Ja bym się nie odważył. Natomiast jeżeli ktoś lubi, to dlaczego nie? Morsy tutaj miałyby na pewno dużo ubawu. Chociaż ta woda, ja myślę, że ona nie jest aż tak zimna. Ona może mieć ile? Z 5?
No, może tak nie.
Nie, właściwie słuchajcie, jeżeli w sztolni jest około 10 stopni, to i ta woda powinna mieć mniej więcej tyle. To się powinno chyba wyrównać jakoś. Tutaj była lutnia po prawej stronie, a tu były przewody elektryczne, czyli istnieje prawdopodobieństwo, że z sufitu gdzieś zwisały lampki, które oświetlały to miejsce, ale rzeczywiście wody jest na tyle dużo, że dosyć ciekawe uczucie, bo ciepło nie jest. Były tam dwa momenty, że było rzeczywiście ciepło, ale teraz jakby dużo większy cuk jest, mam takie wrażenie, że to powietrze leci tutaj i zrobiło się tak troszkę zimniej. Marcin, powietrze leci do środka czy na zewnątrz?
Marcin.
Marcin utonął, zniknął.
Generalnie powinno iść w
A idzie tam daleko.
stronę zewnątrz, Tam, do wnętrza.
Ale mam wrażenie, że idzie do wewnątrz.
Albo zaciąga, tak, może też zaciągać, bo to już nie wiadomo, gdzie ono ma jakieś ujście albo wejście, bo jest drugie, jakieś wiecie, tylko
Mhm. Jest wrażenie, jak gdyby właśnie do wewnątrz zaciągało powietrze. Dzięki temu te pomieszczenia się wietrzą. Dzięki temu jest tutaj mniejsze, dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że pojawią się jakieś gazy. Niezidentyfikowane gazy latające. Korytarz długi. Tak jak już wspominałem kilka razy, normalnie wody jest tu dużo więcej, najprawdopodobniej gdzieś do tego miejsca, no bo to jest wszystko pordzewiałe i podmyte delikatnie. Także grubo się dzieje.
często jest zalane pod strop wszystko.
O, tutaj ewidentnie widać. O, bardzo ładnie tutaj widać. Czyli wygląda na to, że no ja też bym się schował pod wodą. Czyli tej wody jest około 1,90 m.
Do 2 metrów nawet.
Tak pi razy drzwi, no nawet do 2 metrów. Czyli w tym momencie no ci powiem, że ty byś się schował tak bez żadnego ale. Jak tak porównując wysokość wody, byłoby wesoło, no.
O.
I mógłbyś nie doskoczyć nawet, żeby siorbnąć powietrza.
Dlatego trzeba korzystać, jak jest mało wody.
No dlatego właśnie mamy szczęście tym razem. Udało nam się. Teraz już zbełtaliśmy tą wodę, także nie widać nic pod nogami.
Trochę na wyczucie.
Dobra, zanim dojdziemy do tego korytarza, zrobimy sobie krótką przerwę, ale kawy nie róbcie, wracamy za chwilę. To jest właśnie ten ostatni etap. Się trzeba było wyczołgać. Chłopaki się czołgają. Znaczy żartowałem, że ostatni, bo tu jest jeszcze kawałek. Ten jest najlżejszy. Najwyżej. Się drapie. Najgorzej tutaj właśnie wychodzić w moderach. Trzeba tak iść, żeby im krzywdy nie zrobić. No i tu już jest rozsądnie wysoko. Można iść na czworakach. Tam były momenty, że trzeba się było niestety czołgać. No ale już niedaleko. Coraz bliżej.
Dobrze. Radochi. Kopachi. Kończymy. Jest kawałek. Kilkadziesiąt metrów. Takiego dosyć solidnego czołgania. Teraz trzeba tak zrobić, żeby nie rozwalić woderów. Hopa. Dobrze. Jeszcze kawałeczek. Super. Super. Udało się. To jest ten moment, kiedy marzymy o tym, aby można było się podnieść. No. Jest. I dobrze. I bardzo dobrze. Jest Kamil. Jest Kamil. 07, zgłoś się.
Skąd przyszliśmy?
My chyba stamtąd. Natomiast jeszcze teraz nie pamiętam, czy to tu się wchodzi. Nie, tu chyba byliśmy. Czyli idziemy prosto do głównego korytarza. A nie, tu jest wyjście. Tu jest już wyjście. A my chcemy jeszcze pójść na nową kopalnię. To tutaj, po lewej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba tak. Dobra, poczekamy na chłopaków.